W magazynie informacyjnym Jastrowie. Profilaktyka stomatologiczna, Regionalna Izba Historyczna, warsztaty muzyczne, aniołkowe granie, jubileusz w Nadarzycach, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W Urzędzie Miejskim zostało podpisane ważne porozumienie.
Dzieci szkół będą miały zapewnione opiekę, jeżeli chodzi o zabiegi stomatologiczne. To porozumienie gwarantuje dzieciom wszystkim szkolnym, jak i również nawet przedszkolnym, bo dwa porozumienia są zawarte, badania przesiewowe, szczególnie chodzi o profilaktykę. Dla, głównie dla rodziców ma to znaczenie, ponieważ pokazuje, że coś jednak się dzieje, nie tylko, że nie boli, ale że możliwe, że są jakieś ubytki próchnicowe, które trzeba, na które trzeba zwrócić uwagę. Będą zabiegi, badania stomatologiczne z instruktażem higieny, usuwanie osadów nazębnych, jak również lakierowanie, czyli fluoryzacja.
W tym roku udało się podpisać porozumienie z podmiotem, który był zainteresowany, żeby podjąć taką współpracę z gminą, z czego się ogromnie cieszymy. No, liczymy na dobrą współpracę, na to, że rodzice zaufają tym osobom, które będą tutaj do nas przyjeżdżały, lekarzom, stomatologom.
Gdzie będą przeprowadzane zabiegi.
One będą się odbywać w każdej szkole w dentobusie, ponieważ do każdej szkoły i przedszkola dojedziemy.
Porozumienie podpisane z uśmiechem. Nasza gmina zakupiła ważny obiekt.
trzynastego grudnia ubiegłego roku Gmina i Miasto Jastrowie stało się właścicielem tego obiektu, byłej kaplicy, którą wcześniej wykorzystywał jeden z, ze związków wyznaniowych. Podpisałem akt notarialny i za kwotę stu siedemdziesięciu tysięcy złotych ten obiekt jest już własnością gminy.
Jakie będzie jego przeznaczenie?
Chcemy tu w końcu dopiąć temat Regionalnej Izby Muzealnej i to akurat jest dobry czas, ponieważ wydaliśmy książkę o historii Jastrowia pana Jarosława Leszczołowskiego i tak na kanwie tej książki, na tych spotkaniach, które mieliśmy, no, ta potrzeba cały czas jest sygnalizowana, żeby taka izba powstała. Położenie tego budynku, to miejsce jest znakomite, ponieważ blisko tutaj do centrum. To jest obiekt znany, obiekt historyczny, obiekt zabytkowy, bo przed wojną też tutaj była kaplica baptystów.
Kto ma zająć się izbą?
Chcielibyśmy, żeby tutaj powstało również w Jastrowiu stowarzyszenie historyczne, które będzie opiekować się tym budynkiem, będzie organizować różnego rodzaju ekspozycje, spotkania, odczyty historyczne dotyczące historii Jastrowia i okolic.
Historyczna inwestycja. Dla uczniów zespołu szkół zostały przygotowane ciekawe warsztaty.
Zorganizowaliśmy dla naszej młodzieży zajęcia profilaktyczne z panem Jackiem, który jest pasjonatem muzyki. I chodziło nam też o to, żeby tą pasją zarazić naszą młodzież, żeby im pokazać, że
Że jeżeli mamy pasję, jeżeli w coś mocno wierzymy, tak, to, to możemy po pierwsze, a po drugie nie popadamy w różnego rodzaju problemy psychiczne, tak, nie uzależniamy się. Właśnie dzięki pasji to może nas wyciągać. I to chciałem młodzieży dzisiaj pokazać.
Na czym one polegały?
Próbuję tutaj właśnie z nimi, żeby ich zachęcić do, właśnie do udziału, rozdać im bębny, żeby spróbowali. Próbowałem ich zachęcić, żeby wyszli z jakimś tekstem hip-hopowym, ale się nie odważyli.
Nie, nie dali rady.
Tam odwaga była, było blisko, ale żaden się nie odważył. Pokazuję im też, jak używać nowoczesnych urządzeń cyfrowych, czyli loopera, miksera, mikrofonów i łączyć, łączę je ze, ze starymi instrumentami, robiąc na przykład w miarę nowoczesne bity, które widziałem, że nawet troszkę im się podobają, choć dla mnie to też jest ciekawe, czy, czy oni to załapią. Ale widziałem, że chyba łapali.
Było bardzo ciekawe to słuchać, naprawdę. A ja się dawał do ręce przedmioty też, to wow. <laughs>
Widać, że uczniowie mieli do warsztatów melodię. W naszym przedszkolu miało miejsce ważne, cykliczne wydarzenie.
Po raz siódmy mamy koncert charytatywny związany z pieczą zastępczą. Jest to aniołkowe granie. Wystąpią dzieci z naszego przedszkola grupy czwartej pod właśnie kierownictwem pani Joanny Ignaczuk i ona to przede wszystkim przygotowała tą piękną uroczystość dla wszystkich dzieci i dla rodziny zastępczej.
Dzieci wiedziały, jaki jest sens tego wydarzenia.
Naukowe granie to, to znaczy, że pomagać innym osobom.
Ważne wydarzenie i anielskiej muzyki nie brakowało. Koło Gospodyń Wiejskich z Nadarzyc obchodziło swój jubileusz.
Mamy dzisiaj uroczystość pięciolecie utworzenia Koła Gospodyń Wiejskich w Nadarzycach w naszej gminie Jastrowie. Jest to pierwsze koło, które się zawiązało. Miłe spotkanko w wspólnym takim gronie z innymi kołami, z gminą Jastrowie, z panią dyrektor Ośrodka Kultury. My jesteśmy jedną małą rodziną, a może i nie małą, bo prawie czterdzieści pięć osób to rodzina dosyć taka duża.
Jak wyglądały przygotowania?
No, od kilku dni gotowałyśmy, piekłyśmy, szykowałyśmy, żeby gości zaproszeni mieli co zjeść i nie narzekali, wspominali nas miło.
Czym na co dzień zajmuje się nasze koło?
Mamy różne imprezy. Są to i biesiady, i ferie, i różne festyny. I wspólne spotkania mamy raz w miesiącu mamy z kołem. Współpracujemy z innymi kołami, co naprawdę jesteśmy wdzięczni za to, że utworzyło się w naszej gminie więcej kół.
A czego można życzyć Kołu Gospodyń Wiejskich z Nadarzyc z okazji tego jubileuszu?
W naszym wieku zdrowia przede wszystkim, bo my już jesteśmy takie Starsze kobiety, także życzymy zdrowia i żebyśmy mogły długo być takie sprawne, jak jesteśmy.
Po siedemdziesiątce, niestety. Nie wstydzimy się.
Bardzo byłoby dobrze, gdyby właśnie do tego koła garnęła się młodzież, młodzi ludzie.
Działania koła Jubileusz na piątkę. Jak co roku nasza gmina grała z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Po raz kolejny gramy w dwóch sztabach, w Jastrowiu i w Sypniewie. Ogromnie cieszę się, że taka rzesza naszych mieszkańców chce grać z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Tradycyjnie w ośrodku finał z koncertem, natomiast w Sypniewie po raz kolejny bieg albo Nordic Walking, albo rower, kto co woli, trochę na sportowo. W tym roku gramy również wspólnie z dwudziestym pierwszym Centralnym Poligonem Lotniczym na Nadarzycach. Cieszy nas obecność wojska, cieszy nas obecność policji, która dba o bezpieczeństwo i cieszy nas obecność przede wszystkim młodych ludzi, którzy kwestują na ulicach Jastrowia, Sypniewa, Brzeźnicy, Brzeźnicy Kolonii i wszystkich naszych sołectw.
Co tego dnia jest najważniejsze?
Ten dzień jest ważny dlatego, że jesteśmy razem i że robimy coś wspólnie i robimy coś wspólnie dla dobra innych ludzi. A myślę, że dobro raz puszczone kiedyś do nas powróci.
Serce rośnie.